Dziś odnotowaliśmy 110 nowych zakażeń koronawirusem w województwie kujawsko-pomorskim. W zdecydowanej większości są to ogniska małe, ogniska rodzinne. No i oczywiście mamy nadal sytuację rozwojową w szpitalu w Grudziądzu, w szpitalu, który obsługuje oczywiście pacjentów zakażonych koronawirusem. Jest to szpital wysokospecjalistyczny i tam obecnie mamy zakażonych 44 osoby. 39 to jest personel tego szpitala. I tutaj oczywiście właściwe decyzje dyrekcji szpitala związane z tym, żeby wymazać wszystkie możliwe osoby spośród personelu. Takich badań zostało wykonanych do tej pory ponad 500 i w najbliższych dniach oczywiście również będą wykonywane. Jeśli chodzi o tę strefę czystą, obecnie są wstrzymane przyjęcia pacjentów. W najbliższy poniedziałek w godzinach porannych będzie decyzja, czy szpital będzie już działał normalnie. Także w tej chwili jeszcze takiej decyzji nie ma. No i oczywiście kolejne wyniki będą spływały jeszcze dziś i jutro. Pacjenci z tego obszaru są kierowani do najbliższych szpitali, między innymi do Brodnicy, mogą też trafić do Torunia czy do Bydgoszczy, także tutaj ta opieka jest zapewniona w tej chwili.